Witam Was. Idziemy z żonką po gałęzie do lasu. A co tu było? To były dzikie świnie. Tak jest. Tu dzikie świnie pracowały. Całą ziemię poryły. I to dość porządnie. A czemu to robią? Kto wie? Ręka do góry. No właśnie. <laughs> Robią to po to, ponieważ w ziemi są różne bakterie, przeważnie probiotyczne, i potrzebują często uzupełnić je. Oczywiście wiadomo, jeżeli coś jest zasiane gdzieś, no to też tak zrobią, bo tam kawałek dalej też jest poryte. Ale bardzo często potrzebują pewnych bakterii do przewodu pokarmowego i te chcą uzupełnić, ponieważ tutaj nic nie rosło, tu była tylko trawa, to jest ulica jak gdyby. Także o, uzupełniają po prostu swoje bakterie i sobie szukają takiego miejsca. Widocznie może je wyczuwają, czują je, że tam są i po prostu tutaj ryją w tym miejscu. Bo czy na polach jak jest zasiane, no to oczywiście, że będą tak robić, żeby zjeść nasiona. O, tu są nawet ich odcisk nogi, jak sobie szły. <laughs> Dobra, idziemy dalej. I stąd sobie znosiła wszystkie patyki. Tu było wszystko pełne tym.
Oczywiście jak zwykle nie pozwoliła mi, żeby pomóc, bo ona chce mieć mięśnie. <laughs> Także nie mogę, to są jej ćwiczenia. No tak, ktoś idzie w mieście na siłownię, a my po prostu to robimy troszeczkę inaczej. My to robimy tutaj podczas naszych prac codziennych, które wykonujemy. To mamy od razu ćwiczenia. Bo po co za co płacić, skoro i tak pewną pracę musimy wykonać. A po co jej to? Po prostu buduje różne rzeczy w ogrodzie z tego, co już widzicie. To nie jest drzewo do palenia, tylko po prostu tutaj robi różne miejsca, w których mogą się chować zwierzęta i po to to po prostu dodatkowo znosi. Różnego rodzaju ogrodzenia, ozdoby, tego typu rzeczy. Bo do palenia nam nie trzeba, bo my mamy aż za dużo do palenia. I nie mam powoli naprawdę gdzie tego dawać. Ale po prostu do ozdób i do zwierząt przede wszystkim. Żeby poprawić mikroklimat ogrodu, to jest najważniejsze.
To dalej ci nie mogę pomóc?
Nie.
<laughs>
Mój praca to jest dla mnie.
Okej.
Ale dzięki za pytanie.
Ci się z tyłu zablokował przy tym drzewie. Tam, no. Tam go blokuje.
Wiem. Ale ja myślę, ja robię teraz troszeczkę inaczej. Nie wiem, ile tutaj jest jeszcze razem. Bo tu jest...
Aha, okej.
Okej.
Przecięty był, no. Bo to takie resztki, jak ktoś tam gdzieś drzewa wycinał, co zostały. Dlatego ludzie nie sprzątają nigdy, no bo dla nich to, to nie ma znaczenia za bardzo. A dla nas to po prostu jest coś, co można fajnie wykorzystać w ogrodzie. Nawet na blokadę ścieżek, jak gdzieś robimy, żeby się nie rozsypywało. Tego typu rzeczy po prostu. To jest wtedy super. A, teraz już pójdzie. No i super. Mięśnie wyćwiczone. <laughs> Dobra. Będziemy się zbierać teraz razem.
Ale.
Czekaj, bo kamera jest na mnie ustawiona.
A.
<laughs> Chyba je nazwę.
Okej.
Dobra, będziemy się zbierać. Nie będę mieć jak filmować, ponieważ ja też biorę teraz dwa ze sobą. Do każdej łapy, te najgrubsze. Trochę łapy poćwiczyć. A ona weźmie sobie dwa mniejsze. Także masz pecha dzisiaj, jeżeli chodzi o twoje ćwiczenia.
Ale tu widzimy, e, kiedy Ja myślę, to jest starcie na waga, na mój ciało. Ja zbierę mniejsza waga.
No.
Want ik ga niet over mijn eigen grenzen heen per se omdat ik iets wil bewijzen.
Nie rob-, nie robi poza swoje granice sił, e, tylko po prostu na tyle, ile czuje, że jest to ok. Tak po prostu to robi. No bo to jest ważne, żeby po prostu się nie przemęczyć i przesilić przede wszystkim. Czyli zawsze z umiarem trzeba pracować. Dobra.
Tak, i to jest tak samo e, na praca w domu, napisać książki. Nie musiał wszystko e, aken en om zijn ook niet op één dag gebouwd.
Nie wszystko zbudowano w jeden dzień, tak o. <laughs> Dobra, my lecimy z gałęziami do domu.
Mhm. Dobra.
Mała przerwa. Ja akurat mam te, me-, te mega duże, co wziąłem ze sobą. <laughs> Trochę ważą, trochę ważą. Dobra, jadę dalej. Z drogi śledzie, bo pojazd jedzie. Wyprzedziłem żonkę trochę. <laughs> Trzeba poczekać, aż przyjdzie. I to wszystko jeszcze bez śniadania. W ogóle zero. Jest godzina trzynasta. I oboje nic nie jedliśmy. Tylko wodę wypiłem alkalicznej pół litra. Ale kiedy ona potrzebuje pomoc, kiedy coś potrzebuje naprawdę ciężkiego, to nie musicie się martwić, to zawsze się do mnie zgłosi. Jesteś!
Tak, jestem.
<laughs> Ja tu dzisiaj muskuły ćwiczę. <laughs> Będę napakowany.
Dobra, idziemy dalej.
To idziemy dalej. Dobra, to już tyle na dziś. Teraz już naprawdę trzymajcie się. Hej.